<laughs> Widać mnie w ogóle? Teraz widać. Cześć! Przyjechałam dzisiaj na spacer w pewne bardzo piękne miejsce i kolorowe, jak widzicie w tej chwili. To miejsce to jest Arboretum SGGW w Rogowie. I generalnie Arboretum to jest taka wielka kolekcja drzew i krzewów. I to w ogóle zawsze jest dobre miejsce na spacer, bo tu jest po prostu ładnie, <laughs> to po pierwsze. A po drugie można tutaj też przyjechać, popatrzeć sobie na różne drzewa i krzewy i można zwyczajnie zobaczyć, jak jakieś drzewo czy jakaś roślina będzie wyglądała za kilkadziesiąt lat, a nie tylko obejrzeć ją sobie na zdjęciu czy na rysunku w katalogu albo w internecie. No a wiosna to jest taki moment, gdzie dodatkowo wszystko tutaj kwitnie i ja sama nie wiem, gdzie patrzeć. W związku z tym <laughs> o pomoc w tym oglądaniu poprosiłam kierownika Arboretum Piotra Banaszczaka. No dobrze, to powiedz mi, co teraz jest najpiękniejsze?
No tutaj całe nasze to otoczenie, nasze tło, czyli magnolia pośrednia, teraz jest pełnia kwitnienia. Przeróżne mieszańce magnolii teraz właśnie kwitną. Te wczesne magnolie typu japońska czy gwiaździsta, Lebnera już przekwitają. Tutaj mamy też w okolicy parę krzewów, już kwiaty w dużej części leżą na ziemi, ale właśnie te pośrednie teraz mają tą pełnię. Na szczęście się trochę ochłodziło, bo im wyższa temperatura, tym szybciej przekwitają, a jak jest tak chłodno, to ten okres kwitnienia się wydłuża i się z tego bardzo cieszę. Ta, przy której tutaj stoimy, to jest właśnie magnolia pośrednia, taka siewka. Nie jest to odmiana, tylko to jest wyhodowana z nasiona, więc taka po prostu czysta krzyżówka tych obydwu matecznych gatunków, czyli magnolii denudata, czyli magnolii nagiej i magnolii purpurowej, czyli magnolia liliflora.
Gdzieś obie są pewnie do znalezienia tutaj też, mateczne.
Tak, tak. Z tym, że tak, ta denudata, czyli magnolia naga, ona kwitnie wcześniej i chyba już wszystkie kwiaty obleciały, chociaż jeszcze przedwczoraj pamiętam, że kwitła jedna, ostatnia.
Pójdę poszukać teraz.
No, ona jest czysto biała, właśnie kwitnie wcześniej i I właśnie jest jednym z tych pierwszych matecznych gatunków. Druga, ta magnolia purpurowa, zakwita mniej więcej w normalnych warunkach, to jest koło 10 maja. Teraz mamy 3-4 tygodnie przyspieszenia, więc no pewnie zakwitnie już na dniach, a może nawet już pierwsze się kwiaty otwierają.
Strasznie.
I w związku z tym ta magnolia pośrednia, jako dziecko tych dwóch, tak, ona kwitnie w połowie drogi, albo też poszczególne odmiany są wcześniejsze w kierunku tej denudata, albo późniejsze, tak jak liliflora.
W połowie drogi.
No i te kolory kwiatów. Liliflora jest purpurowa, więc ta paleta barw też jest od białej do takiej purpurowej.
Czy jakieś z odmian, które tutaj są, to są jakieś odmiany, które są do kupienia w szkółkach?
Tak, tak, my mamy...
Jakby ktoś chciał zobaczyć, jak moja magnolia będzie wyglądała za lat 20.
Tak, tak. No, z tym, że tutaj można bardziej zobaczyć, jak moja magnolia będzie wyglądała za lat 70, bo chyba mniej więcej tyle ma ta tutaj, albo 60.
50. O, o takiej perspektywie to pewnie nikt nie myśli.
No, w każdym razie no widać, że ta ma, ja wiem, 12 metrów wysokości.
Jest piękna.
Ale takie młodsze też się tutaj trafiają i rzeczywiście można je w tych tutaj warunkach oglądać. Z tym, że my tu mamy półcień w arboretum, więc one rosną trochę luźniej i wyżej. W ogrodach, gdzie nie muszą się tak ścigać o światło, zwykle te magnolie są bardziej krępe, gęste i rozłożyste.
Ale jak widać, nie przeszkadza jej to na kwitnienie. Ta mniejsza ilość słońca, no tutaj jest super.
Tutaj nie jest źle, ale niektóre te nowoczesne odmiany, ja zauważyłem, że one jednak wolą, gdy jest trochę więcej słońca. Tutaj niedaleko jest Jolante, która na początku jeszcze miała kwiaty na dole, ale tak widzę, że już ucieka do góry.
Idzie do góry.
Tutaj jest jakaś tam inna Heaven Sent czy Galaxy, to one niestety szybko idą do góry, więc potrzebują więcej światła, ale to jest u różnych odmian różnie. Mamy z kolei George Henry Kern, która rośnie w całkowitym cieniu i całkiem nieźle sobie tam radzi i całkiem nieźle kwitnie.
Nie no. A co jeszcze ważne, jeżeli ktoś by chciał posadzić sobie magnolię, o czym trzeba pamiętać?
No, one lubią dosyć, lubią żyzną glebę, lubią glebę kwaśną, taką, która nie wysycha. Mnie zawsze fascynuje, dziwi ta magnolia kobus, ta japońska magnolia na Placu Trzech Krzyży, która przecież ma warunki kompletnie niemagnoliowe, a pięknie rośnie i kwitnie.
Pięknie rośnie.
I także,
I konkurencji nie lubią, nie? Pod sobą, bo się dość płytko korzenią.
no tak. Także Być może nie są aż tak bardzo wrażliwe, przynajmniej magnolia kobus, na te warunki jakieś niesprzyjające, no bo tam jest suche bardzo powietrze przecież w centrum Warszawy i sobie dobrze radzi, chociaż przyjmuje się, że powinna mieć właśnie taką miejsce osłonięte, w miarę wilgotne, żyzną, kwaśną glebę.
Książkowo przynajmniej, jak widać.
No tak. I na pewno wtedy nie będzie jej źle.
Na pewno nie będzie źle. No dobrze, a poza magnoliami, co jeszcze jest teraz?
No, kończą kwitnienie leszczynowce, różne gatunki.
Takiego super.
Już pewnie ostatnie tutaj gatunki mają kwiaty. Właśnie dzisiaj zauważyłem, że kwitnie Parrotiopsis jacquemontiana, ale to ciężko będzie zwiedzającym go znaleźć, bo on jest tak schowany gdzieś tam między krzakami, że tylko ja wiem, gdzie on <laughs> rośnie. Niestety. Wiśnie różnego sortu. Część już przekwitła. Z tych najwcześniejszych jakichś Yedoensis, Prunus mume, Mandżurika, ale zakwitają kolejne, prawdopodobnie serulata już się będzie niedługo otwierała.
I jak pogoda się utrzyma taka, to ile jeszcze pokwitną? Jeszcze z tydzień wytrzymają?
No myślę, że tak. Wiśnia bardzo szybko przekwita, to trzeba pamiętać o tym, ale magnolia, no jak tak będzie chłodno, to jeszcze te parę dni pociągnie.
No właśnie. Jeszcze z tydzień na spacer tutaj jest.
No a poza tym po tych magnoliach przychodzą parę odmian takich późniejszych, następnych, więc zawsze będzie na czym oko zawiesić, a przede wszystkim nie można zapomnieć, że wokół tych wszystkich magnolii i leszczynowców i tak dalej, to są całe ogromne łany zawilców, które właśnie otwierają się ich kwiaty, bo one tak się rano dopiero otwierają i one wyjątkowo długo te kwiaty mają jeszcze nie opadnięte, więc to jest świetnym tłem dla wszystkiego, co jest tutaj dookoła.
<laughs> No słuchajcie, muszę się Wam przyznać, że przyjechałam tu bardziej z myślą o podziwianiu magnolii i może pierwszych rododendronów. Zupełnie zapomniałam o zawilcach. A one tutaj naprawdę są wszędzie, pod wszystkimi drzewami, pod wszystkimi krzewami. Są ich całe ogromne, wielkie, piękne, białe łany. Wygląda to niesamowicie, <laughs> naprawdę. Jeżeli zdążycie jeszcze tutaj przyjechać, żeby je zobaczyć, to naprawdę warto. Natomiast w ogóle pomyślałam sobie, że to jest bardzo fajny pomysł na to, jak można urozmaicić taką rabatę pod drzewem w ogrodzie, gdzie nie ma prawie nic, tylko jest sam bluszcz. No bo są takie miejsca cieniste, gdzie nie chce rosnąć trawa i w tych miejscach sadzić po prostu bluszcz. I bluszcz jest super, bo jest zimozielony. Ja jestem fanką bluszczu. Ale słuchajcie, jak ten bluszcz poprzetykać takimi zawilcami i tutaj jeszcze gdzieniegdzie pojawiają się pojedyncze paprocie i to razem wygląda naprawdę świetnie. No słuchajcie, rabata marzenie.
Arboretum ma też oczywiście funkcję edukacyjną. Zobaczcie, wyczytałam tutaj, że magnolie posiadają największe kwiaty spośród wszystkich drzew i krzewów klimatu umiarkowanego. Ich skamieniałości znaleziono już w skałach sprzed 36-58 milionów lat, kiedy to ogromne lasy magnolii, tulipanowców, ambrowców i miłorzębów okrążały całą północną półkulę, sięgając również na obecne tereny Polski. Nie wiedziałam tego. O, ciekawostka jest jeszcze taka, że magnolie zapylane są przez chrząszcze, z uwagi na to, że kiedy powstał rodzaj magnolia, nie istniały jeszcze pszczoły ani motyle. Kwiaty magnolii nie posiadają nektaru, a jedynie słodką, nektaropodobną wydzielinę, która jest atrakcyjna dla chrząszczy. Ja już się tu kiedyś huśtałam na huśtawce, ale mam wrażenie, że to nie była ta, że tamta była gdzieś bliżej klonów palmowych. W każdym razie, jeżeli chcecie się załapać jeszcze na magnolię albo zawilce, albo wiśnie, no to to już jest ostatni moment, żeby tu przyjechać w tym sezonie. Potem będą kwitły azalie, to też jest nie lada gratka, i rododendrony, bo jest ich tu mnóstwo. Chyba też przyjadę jeszcze raz. A jeśli komuś mało arboretum, to zostawiam Wam też link do mojego jesiennego odcinka z tego miejsca. Wtedy razem z Piotrkiem Banaszczakiem rozmawialiśmy o tym, dlaczego jesienią liście przebarwiają się na czerwono, albo na żółto, albo na pomarańczowo. I tej naszej rozmowie towarzyszyły obrazki z przecudnie wybarwionych klonów palmowych, których tutaj jest bardzo, bardzo dużo, cała wielka kolekcja. Więc zachęcam bardzo gorąco do oglądania. Zostawię oczywiście Wam linka do tamtego materiału. Pamiętajcie też o zostawieniu mi lajka, o subskrypcji kanału, o włączeniu powiadomień i do zobaczenia. Pociąg! To by było powiadomienie. <laughs> I do zobaczenia następnym razem.